Ostatni weekend w Ostródzie był gorący, był festiwal ognia i był pokaz sztuk kuglarskich. Kto powie, że nie był i nie wie, brak wiedzy uzupełniamy szczegółowym grafikiem dnia.
Zaczynamy od akrobatyki powietrznej na szarfie, później będzie żonglerka. Dziewczyny mają duet na hula hopach. Później będzie koło cyra, czyli takie duże koło, na którym się kręci w środku. Będzie także flower stick, czyli zobaczą Państwo. I żonglerka obręczami również będzie. I na końcu mój występ na kole.
Ostróda jeszcze żyje, ma wiernych gości, którzy co roku nie wyobrażają sobie wakacji bez wizyty tutaj. Są festiwale, które pozostają wierne miastu.
Jak się udało zgromadzić. Organizujemy to od samego początku, to już jest prawie 20 lat, więc większość z nich po prostu to są nasi przyjaciele, którzy bardzo lubią naszą imprezę, bardzo lubią przyjeżdżać do Ostródy. No tak jak mówiliśmy, to są finaliści Mam Talent, półfinaliści Mam Talent, artyści cyrkowi. Przyjeżdżają do nas, bo tworzymy świetną, tak oni uważają, świetny klimat i chcą do nas przyjeżdżać co roku.
Któż nie pamięta chociażby Kamila Dzilińskiego z Ostródy, to zadziwiające, jak grono z nas potrafi dochować wierności swojej pasji. Uczmy się od takich ludzi.
Pomysł narodził się tu absolutnie w Ostródzie, na Zamku Ostródzkim, przez warsztaty zorganizowane przez Biuro Promocji Miasta. Potem kolejne poszukiwania, a było to lat 18 temu. I zupełnie przypadkowo w tych poszukiwaniach w internecie trafiłem na filmik takiej osoby, która robi takie piękne rzeczy z kryształową kulą i wiedziałem, że będę to w życiu robił. Nazywa się to żonglerką kontaktową.
Ilu uczestników, tyle talentów. Każdy specjalizuje się w swojej dziedzinie, każdemu idzie dobrze, a widzowie mają na co popatrzeć, mają okazję spędzić inaczej dzień, a może nawet poczuć chęć nauki. A na lekcję za późno nigdy nie jest.
W zasadzie to, jak byłam mała, to właśnie w ogóle nie hulałam. Nigdy nie miałam z tym do czynienia. I dopiero później właśnie patrząc i wchodząc w cyrk, który tutaj będziemy widzieć w różnych dyscyplinach, to się okazało, że to też jest jedna z dyscyplin cyrkowych. No i tak, z jednej strony można ją jako fitness używać, tak, czyli właśnie od dzieciaka przez zabawę, aż po mamy, które stoją przed telewizorem i hulają na biodrach. Ale jest też inny wymiar hula hopów, czyli tak zwana sztuka tańca z hula hopem, hoop dance. No i my to właśnie wykonujemy dzisiaj jako brokatowe rakiety, co zresztą widać. <laughs>
To były występy pełne emocji i warte uwagi. Polecamy kolejne edycje.